Siemano widzowie, dzisiaj e, robię specjal, specjal na dwadzieścia subów. E, pokazuję twarz i robię też Sprite Challenge. Wiem, że to już nie te czasy, ale zobaczymy, czy mi się uda. No więc widzicie już moją twarz, możecie mnie poznać z innego kanału. A tutaj robimy Sprite Sprite Challenge. O! Ogólnie mega dawno nie piłem Sprite'a. Pachnie przepięknie. Lecimy, widzowie. Będę brał tak po łyczku, po łyczku, po łyczku. Dobra, zrobię wam małe cięcie, bo ja to będę pił normalnie dwie godziny. Myślałem, że już dużo wypiłem, ale jednak nie. Lecimy. Ja nienawidzę szybko pić gazowanego picia. Dobra, będę to jeszcze dwie godziny pił. Że nie, ja już nie mogę. Zobaczymy, <clears throat> zobaczymy widzowie, czy w ogóle mi się to uda wypić. Bo już mnie boli brzuch powoli, a to ma osiemset pięćdziesiąt mililitrów, więc zobaczymy. Dobra, widzowie, ogólnie jest mega ciężko to pić, ale lecimy dalej. Nie mogę już tego pić, ale postaram się dla was, widzowie, z okazji dwudziestu subów. Kiedy to my wbiliśmy? O Boże, to jest najcięższe, co ja robię w życiu. Jeśli chodzi o picie, bo jeszcze nigdy naraz nie piłem tyle gazowanego. Lecimy, widzowie. O Boże, widzowie, nie, nie dam więcej rady. Ogólnie miałem kupić czterysta mililitrów, to jest osiemset pięćdziesiąt i ogólnie no nie mogę tego wypić, więc zostawiam tyle. I teraz tak, Sprite Challenge najbardziej polega też na tym, żeby nie beknąć, więc zobaczymy. Ale na razie mi się nie zbiera, więc czuję się w sumie normalnie, więc myślę, że challenge zaliczony. I yo!